Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj mam dla Was odcinek, w którym pokażę Wam, co aktualnie warto kupić. Jakie buty, jakie ciuchy warto się zaopatrzyć do swojej szafy, jakie także akcesoria, które są teraz na przecenach, na wyprzedażach, ale także w nowych kolekcjach, które zaraz się mogą wyprzedać. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i lecimy z tematem. Mam dla Was taki odcinek zawsze, co miesiąc, mam nadzieję, że ich nie przegapicie, a jeżeli nie chcecie ich przegapić, to oczywiście proszę Was o dodanie subskrypcji, lajka i dzwoneczka. Jeżeli Wam się spodoba ten materiał, możecie także odwiedzić moje media społecznościowe. Dodatkowo na TikToku, na Instagramie wrzucam jeszcze więcej streetwearowych wieści, różnych newsów oraz także kolekcji, które aktualnie się pojawiają. A jeżeli mamy to już za sobą, no to przejdźmy do odcinka. I wszystkie rzeczy, które Wam pokażę, dodam Wam oczywiście w jednym wielkim komentarzu, gdzie będziecie mieli linki do tych rzeczy, żeby w łatwy sposób po prostu sobie do nich przejść i obczaić, czy na pewno chcecie je kupić i czy naprawdę warto. A zacznijmy sobie od Adidasa, który stworzył super kolekcję, która dzisiaj wyszła już jej druga część i mamy teraz już dostępne wszystkie rzeczy na Adidas Confirmed. Jest to koszykarska kolekcja, którą też stworzył, widać, Jerry Lorenzo, chociaż do końca nie wiadomo, ponieważ jest to bardzo mocno tam po prostu zagmatwane, ale widać inspirację samą marką Fear of God i te rzeczy wyglądają po prostu świetnie. Dodatkowo ich cena nie jest jakaś tam super wysoka, jak na nowe kolekcje, gdzie koszulka tutaj kosztuje 170 zł, gdzieś tam long sleeve 220, to nie jest aż tak dużo. Na pewno bluza za ponad 400 zł, no to już tutaj trzeba więcej zapłacić, ale jak za nowe kolekcje i tak wiecie, porównacie je sobie do kolekcji, nie wiem, od New Balance, od Nike, które wychodzą, no to jest po prostu taniej, a wygląda to bardzo ładnie, schludnie, bardzo uniwersalnie, będziecie mogli chodzić w tym po prostu wszędzie. Kolejną rzeczą od Adidasa są dwa long sleeve'y, które wyszły z kolekcji Heritage, które w tamtym roku robiły bardzo dużą furorę, bardzo dużo osób chciało je mieć. Teraz jeszcze zostały na promocjach i aktualnie nie kosztują już tak dużo, ponieważ ten retail był serio wysoki, a inspirowane są starymi koszulkami piłkarskimi, widać bramkarskimi, i one także są bardzo podobne do kolekcji Adidasa z Gucci. Super to wygląda, a jest dużo tańsze i aktualnie jest na promocji, dodatkowo jest bardzo dużo rozmiarów dostępnych, także ja ją sobie zobaczył, ponieważ sam chciałem jedną z nich kupić. Następną jest koszulka, którą także założył Bellerin, czyli jeden z najbardziej popularnych w świecie mody piłkarzy, który także występuje na niektórych pokazach mody. Wziął udział przy jej promocji właśnie z takim przesuniętym, powiedzmy, paskiem, szachownicą. Wygląda to dosyć ciekawie. Wcześniej nie widzieliśmy raczej takich rzeczy u Adidas i wygląda to naprawdę bardzo spoko. Dodatkowo jest na promocji, kosztuje teraz bardzo mało jak za takie rzeczy i wydaje mi się, że warto się gdzieś tam na nią zaczaić. Także jest dostępnych dużo rozmiarów i wydaje mi się, że na spokojnie będziecie mogli sobie ją wziąć, obczaić i jeżeli Wam się spodoba, no to kupić. Jeżeli chodzi o spodnie, to mam tutaj dla Was jedne cargo, spodnie od Adidasa, które są za 230 zł, brązowe, beżowe można powiedzieć, które wyglądają serio spoko i będą pasowały Wam do wielu rzeczy, a drugie krótkie spodenki, które tutaj cenowo no ponad 100 zł za krótkie spodenki to nie jest jakoś tam świetnie, ale od Adidasa serio bardzo fajnie.
Pasuje do aktualnie panującej mody, jeżeli chodzi o krótkie spodenki. One są takie, powiedzmy, w klimacie dresowym, ale wygląda to serio bardzo spoko. A do rzeczy z Adidasa dodałbym tutaj na pewno jeszcze plecak yoga, który wygląda super, jeżeli chodzi o jakieś takie użycie go na trekking, na wyjazdy. Będzie na pewno się super sprawował. Za 140 zł to jest bardzo fajna cenka. Beżowy, mi mega się podoba i sam zastanawiałem się nad nim na przykład na wyjazd na Madery. A jeżeli chodzi o buty, są Adidasy Oznova, które idealnie zastępują 700 Yeezy. Serio, są bardzo podobne, możecie sobie zobaczyć na zdjęciu. I są za 400 zł na Snipesie, można je dorwać w pełnej rozmiarówce. Z tego co wiem, wysyłka jest jeszcze darmowa, więc tym bardziej warto spróbować i na pewno jeżeli będziecie chcieli je zwrócić, to także będzie można, jeżeli Wam się nie spodobają, ale wydaje mi się, że ten bucik aktualnie jest jednym z bardziej popularnych marki Adidas i tutaj za tą cenkę warto sobie go sprawdzić. Mówiłem wcześniej o plecaku, to także na Snipesie możecie znaleźć plecak Tommy Jeans, który wygląda po prostu pięknie. Niestety kosztuje 320 zł, jest już i tak na promocji. Jest na razie dostępny, ale te sztruksowe po prostu kolorki właśnie Tommy'ego Hilfigera i w ogóle marki Tommy Jeans no wyglądają po prostu świetnie. I szczerze mówiąc, ten plecak od razu mi się bardzo spodobał i wiedziałem, że go tutaj po prostu umieszczę, bo jeżeli jest na tej promocji, to myślę, że on zaraz gdzieś tam może zniknąć, ponieważ wygląda na serio bardzo ładnie. Na Snipesie także przewinęły mi się dwie pary Pumy, Pumy Slipstream, jedne w wersji mid, jedne w wersji low. Midy za 370, lowy za 270, są to naprawdę bardzo spoko cenki i Puma Slipstream i w tej wersji mid beżowej wygląda po prostu super, a w wersji mid tej bordowej także mi się bardzo podoba. Są to buty, które są bardzo podobne gdzieś tam do Forumu Lowów, Air Force One'ów. Jeżeli chcecie się w nie zapatrzyć, naprawdę Wam polecam, ponieważ wydaje mi się, że jest to bardzo niedoceniony model, też ze względu na to, że Puma nie jest aż tak popularną marką, ale jeżeli chodzi o Pumy Slipstream, no to jest według mnie jeden z najlepszych modeli, jaki wyszedł ostatnio od Pumy i serio warto go sprawdzić, szczególnie za taką cenę. Jeszcze zanim przejdziemy sobie do Nike, to zerkniemy na Reeboka, ponieważ także na Snipesie możecie znaleźć Reeboki Classic Leather w bardzo fajnych kolorystykach, takiej kaki i beżowej, które kosztują bardzo mało, 270 zł. I za taką kolorystykę Reeboków Classic Leather jest to naprawdę bardzo spoko cenka. Wiadomo, że Classic Leather można znaleźć gdzieś tam nawet za mniej, ale w tym wydaniu kolorystycznym, w tym wydaniu, jeżeli chodzi o materiały, super się to prezentuje i na pewno to będzie super bucik na wiosnę, na lato. Jeżeli będziecie chcieli się gdzieś tam na nie skusić, to według mnie naprawdę warto, ponieważ te kolorystyki wyglądają po prostu super i będą Wam pasowały do wielu rzeczy. A teraz zaczniemy sobie od Nike i tu będzie dużo rzeczy. Pierwsze polecimy z butami. Air Maxy 90 także teraz na promocji za 454 zł. W wersji Women's, ale są także wysokie rozmiary, czyli nawet do 45 z tego co wiem możecie je kupić.
Takiego męskiego rozmiaru w błękitno-beżowej kolorystyce. Wygląda według mnie superowo i naprawdę nie spodziewałem się, że te Air Maxy mi się tak spodobają. Są trochę podobne do Terrascape'ów, jeżeli chodzi o, wiecie, taki powiedzmy kolorystykę sylwetki, może też do dobór w ogóle materiałów. I wiadomo, że jest to coś innego, ale wygląda to naprawdę serio fajnie i na pewno jest to bucik bardziej dla kobiet, ale jeżeli ktoś lubi błękitne kolory, no to tutaj też powinien się skusić, bo też za tą cenę, no to naprawdę warto. Jeżeli chodzi o buty, które są dostępne dla wszystkich, Air Maxy Dome, które teraz są za 320 zł. To jest naprawdę super cena. Te Air Maxy wyglądają świetnie na nogach i są bardzo uniwersalne. Praktycznie do wszystkiego je możecie ubrać. I dodatkowo także w tej czarnej kolorystyce, no nie będziecie się musieli za bardzo zastanawiać, czy możecie w czymś wyjść, czy może niekoniecznie. A tutaj za taką cenkę naprawdę warto mieć takie buty, że po prostu nie musicie się gdzieś tam zastanawiać, wiecie, czy w nich wychodzić, czy nie, nie będziecie się zastanawiali, że może je zniszczycie gdzieś tam, czy coś, bo za te 320 zł to jest naprawdę bardzo mało, a będą Wam się sprawdzały po prostu super na co dzień. Jeżeli chodzi o najbardziej popularny model, to oczywiście Jordany 1 w wersji Mid. Tym razem kolorystyka Obsidian, która wyszła niedawno i jest ona dalej dostępna na Nike. Według mnie warto się w nią zaopatrzyć, bo też granatowy kolor, bardzo uniwersalny. Na pewno te rozmiary gdzieś tam będą sobie uciekały po prostu regularnie, ale na razie są dostępne, jest ich naprawdę bardzo dużo i wydaje mi się, że warto, jeżeli ktoś jeszcze nie ma żadnych Jordanów jedynek albo chciałby w końcu jakieś kupić, no to tutaj te midy wyglądają serio bardzo spoko. Następnym modelem będą także Waffle One, które Wam tutaj bardzo często pokazuję. Są to super zamienniki dla LD Waffle i w ogóle modeli z Sacai od Nike. Bardzo niska cena, 230 zł. Warto je teraz kupować, ponieważ one później na lato będą na pewno droższe, ponieważ na lato te buty zawsze wyskakują z ceną, ponieważ no to są typowe buty na lato i na wiosnę, na ciepłe dni. Bardzo przewiewne, bardzo wygodne na lato, według mnie super i w ogóle na wakacje bucik także ekstra, a za 230 zł no to... A jeżeli chodzi o model, który już nie jest taki uniwersalny, ale także jest spokój na pewno dla ludzi, którzy lubią Lukę Doncicia, no to buty od Luki, Jordany, Luka One, które w tej kolorystyce na pewno nie są uniwersalne, są bardzo mocne, krzykliwe, a jeżeli ktoś chce je na przykład do grania w kosza albo chce także do chodzenia na co dzień i lubi po prostu Lukę Doncicia, no to są na promocji właśnie na Snipesie. 370 zł. Z tego co widziałem na Nike, na pewno nie znajdziecie ich za tyle kasy, więc myślę, że ta promka jest naprawdę bardzo spoko. Jedynie co, to możecie także zerknąć na sklep koszykarza, ponieważ na sklepie koszykarza jest aktualnie promocja na All Star Weekend, gdzie z kodem All Star macie 25% prawie na wszystko, możecie tam sobie wejść. I tam też znalazłem jedne Airflighty 89 w wersji Seattle i one wyglądają po prostu superowo. A jeszcze zostając w temacie butów, to ostatnimi będą Go Fly East, czyli buty, które są chyba jedne z najbardziej wygodnych od Nike, najłatwiejszych w zakładaniu, ponieważ są dla osób niepełnosprawnych, żeby nie musiały gdzieś tam, wiecie, sznurować butów, żeby gdzieś ich tam to nic nie gniotło, nie mieli problemów z zamkami i tak dalej. No to tutaj po prostu bez nawet użycia rąk mogą sobie zakładać te buty.
Były one nawet na Factory, z tego co pamiętam, w outlecie za 180 zł. Tutaj są za stówkę więcej, ale w sieci, z tego co pamiętam, nie widziałem ich taniej. A wracając jeszcze do SK Store'u, to także możecie tam znaleźć kolekcję w ogóle ciuchów na All Star Weekend i mi najbardziej spodobał się chyba long sleeve biały, który z tym kodem 25% no to będzie kosztował gdzieś 140 zł z 200, co jest naprawdę spoko cenką i wygląda on naprawdę świetnie. Ma bardzo fajne nawiązania do Utah, w ogóle do miejsca, gdzie się też odbywa All Star Game i wydaje mi się, że z tych rzeczy właśnie wszystkich takich wokół meczu gwiazd NBA, no to to najfajniej wygląda. Jeżeli chodzi jeszcze o koszykarskie klimaty, no to na pewno przedmeczowa koszulka LeBrona Jamesa też będzie bardzo spoko, też możecie ją znaleźć na Nike. W bardzo spoko cenie, jeżeli chodzi o jakieś takie przedmeczówki, to wydaje mi się, że to jest ok cenka jeszcze. Wiadomo, że te koszulki już faktycznie meczowe kosztują bardzo dużo, a tutaj można wydać trochę mniej i mieć też tego LeBrona na, wiecie, LeBrona Jamesa na tyle koszulki i wygląda to tak czy siak spoko. Jeżeli chodzi o koszulki sportowe, to także polecam Wam sprawdzenie sobie koszulki Puma z klubu, który znacie na pewno ze starszych opcji FIFA. Kiedyś w FIFA była taka opcja jak reszta świata zakładka i tam były te wszystkie, wiecie, nie możliwe, że teraz dalej jest, tam były te wszystkie kluby z Korei, z Japonii, z Ameryki Południowej i Pumas też zawsze się tam znajdowało. I koszulka przedmeczowa też z tą Pumą ogromną na klatce wygląda bardzo fajnie i za 200 zł jest to super cenka, jeżeli chodzi o jakieś takie koszulki piłkarskie, ponieważ one kosztują bardzo dużo też i to jest osobny temat po prostu do rozmów, ponieważ te koszulki kosztują więcej niż buty bardzo często, co mnie zawsze zaskakuje. I wydaje mi się, że często warto sobie kupić na przykład do chodzenia na lato albo na wiosnę jakąś koszulkę takiego klubu, wiecie, bardzo zagranicznego, który nie jest tak popularny, a wszyscy będą się zastanawiali, co to jest i tutaj właśnie będzie dokładnie tak z tą Pumą. To jeżeli chodzi o Nike, to warto także się zaopatrzyć w kolejną kolekcję z ACG Nike, gdzie mamy bardzo fajny print na koszulce, są także spodenki dostępne. Rzeczy nie są aż takie drogie, ponieważ z ACG także rzeczy są bardzo drogie zazwyczaj, a tutaj ta koszulka i nawet spodenki wychodzą po całkiem spoko cenie, jeżeli chodzi o nawet taki retail sam, ponieważ nie jest ona na żadnej promocji, a wydaje mi się, że dosyć szybko może się rozsprzedać, ponieważ te rzeczy z ACG, jeżeli mają jakiś fajny print na sobie, one bardzo szybko się zmywają ze strony Nike. Dalej mamy także bluzy i na pewno jest tutaj Tech Fleece, który jest aktualnie dostępny na promocji, brązowy, jest także jeszcze jedna kolorystyka, one są niestety tylko w tych takich wysokich rozmiarach, ale do tego mamy także dresowe spodnie, które już są po jeszcze niższej cenie, a wyglądają bardzo spoko i są dostępne w całej rozmiarówce. Za nieco ponad 200 zł wydaje mi się to być bardzo fajną cenką, ponieważ to jest raczej dobre jakościowo, powinno Wam się dosyć długo sprawować i na pewno jeżeli gdzieś chcecie wyjść na siłownię, na jakieś, wiecie, bieganie czy na coś, no to te spodnie będą Wam się bardzo fajnie sprawowały, dodatkowo do chodzenia gdzieś tam po domu, no to tutaj na pewno się nie zawiedziecie.
Bluzą, którą warto się także zaopatrzyć, jest bluza reprezentacji Nigerii, która jest takim powiedzmy tie-dye kolorze, można tak to nazwać, w zielonych barwach. Bardzo ładnie to wygląda, w ogóle kolekcje zawsze z reprezentacją Nigerii, w ogóle inspirowane gdzieś tam tymi barwami wyglądają świetnie i tutaj ta bluza także wygląda naprawdę bardzo ładnie. A ostatnimi rzeczami od Nike będą także kurtki, jedna parka bardzo długa, ale wyglądająca superowo, damska, za 460 zł na Snipsie. Jest to super cenka, jeżeli chodzi o takie rzeczy od Nike, ponieważ te parki, gdzieś tam kurtki jakieś tam, wiecie, puchowe, one są zawsze bardzo drogie, a tutaj nie wychodzi ona jakoś tam strasznie dużo i jest także dostępna z tego, co widziałem, w pełnej rozmiarówce. Na pewno faceci, jeżeli też sobie będą chcieli kupić, to możecie sobie zerknąć, jak tam rozmiarówka wygląda, ponieważ często tak się robi, że gdzieś tam się, wiecie, kupuje nawet damskie rzeczy albo na unisex dziale, tylko po prostu z mniej większą rozmiarówką. Jeżeli nam się spodobają, już mi się tak zdarzyło raz, że chyba bluzę kupowałem właśnie też w wersji women's, tylko po prostu, wiecie, musimy wziąć sobie większy ten rozmiar. No jakby nie było z butami, tak to działa praktycznie, no nie wiem, co miesiąc albo nawet więcej, gdzie wychodzą jakieś, nie wiem, danki w wersji women's, a faceci też chcą je mieć i muszą gdzieś tam kupować po prostu wyższy rozmiar tych butów. A ostatnią rzeczą, którą będę miał dzisiaj na Was na liście, jest kurtka Sherp Jacket od, uwaga, New Balance za 370 zł, ale w pięknym princie koszykarskim, który wygląda po prostu superowo. Serio, ta kurtka wygląda przegenialnie i jest dostępna w wielu rozmiarach, na luzie będziecie mogli ją kupić, także darmowa wysyłka. No naprawdę warto, wygląda po prostu super. Jak ją zobaczyłem, to od razu wiedziałem, że także tutaj musi wskoczyć, ponieważ no wygląda po prostu przekozacko i po prostu dziwię się, że ona jest gdzieś tam na promocji, ponieważ jeżeli to by było tylko i wyłącznie ze znaczkiem Nike, to to by od razu zeszło po prostu. Także dzięki Wam wielkie za odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. Co miesiąc będę Wam robił właśnie takie podsumowanie gdzieś tam wyprzedaży, promocji aktualnie panujących gdzieś tam na sklepach, ponieważ one się tak gdzieś powiedzmy co miesiąc zmieniają i myślę, że na pewno coś tutaj Wam wpadło w oko, ponieważ jest tu dużo rzeczy, które cenki są już naprawdę bardzo spoko i można za nie zapłacić mniej niż normalnie. Także dzięki Wam wielkie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!